Nie sądziłam, że będę się dzisiaj tu odzywać, bo jak widać jednak jestem chora, ale no uznałam, że dobra, zrobiłam sobie właśnie obiad, bo wróciłam ze szkoły, <clears throat> bo już rano obudziłam się trochę chora, ale uznałam, że dobra, pójdę na matmę i na niemiecki i odpuszczę sobie religię i W F. No bo lepsze makarony. Ale już poszłam na te dwie matematyki i na niemiecki, bo mieliśmy robić powtórki na matematyce z tematu, który akurat jest trudniejszy, i mieliśmy omawiać Wigilię. I na niemieckim miała być kartkówka, więc uznałam, że dobra, pójdę na te trzy lekcje, może jakoś jednak będę zdrowa, zobaczymy. <clears throat> Po czym na matematyce robiliśmy sami zadania, a na niemieckim nie było kartkówki, więc się nie opłacało, a szczerze mówiąc się męczyłam, bo cały czas mi leciał katar, a mi głupio było ciągle pociągać nosem i oczy mi łzawiły i nauczyciele wiedzieli, że, że jestem chora i mi było tak głupio, że przyszłam chora i to tak widzieli, ale myślałam, że może będzie lepiej, aczkolwiek obudziłam się z temperaturą jakoś trzydzieści siedem przecinek siedem chyba, więc no, jutro raczej do szkoły nie będę szła. Ale już wróciłam, zrobiłam sobie obiad, przebrałam się w piżamę i leżę w łóżku. Przed chwilą tak pociągnęłam <laughs> nosem, że poczułam, że mi tutaj razem z makaronem spłynęło. Więc może się w końcu wysmarkam. <clears throat> Ale zobaczcie, jakie sobie chusteczki znalazłam. Uwaga, chusteczki Victoria's Secret. Patrzcie, jakie ładniutkie. Jezu, już mnie tak tu boli nos, mam taką zdartą skórę tam. Jeszcze ja mam tutaj bardzo delikatną skórę. Ona cały czas jest podrażniona, nie wiem, od chyba od maści na trądzik i teraz jeszcze przez ten katar to jest masakra, mnie aż to boli. I zapaliłam sobie tutaj świeczuszkę w takim lampionie, który dostałam chyba, chyba od mojego brata, tak? Na Mikołajki chyba dwa lata temu. Jak sobie robiliśmy, że losowaliśmy w mojej rodzinie. I bardzo ładny jest ten lampionik i chciałam wam po prostu go pokazać. Ale jeszcze wam pokażę, co było rano w kalendarzu adwentowym, bo otwarłam jak wstałam. Dzisiaj były takie y, kulki do kąpieli. Czekajcie, to się nazywa fizer do kąp- kąpieli. Fizer. O, tak to, o.
Tak to wygląda, trzy takie kosteczki. Bardzo ładnie to wygląda, fajne. I fajnie pachnie. <clears throat> Także fajnie. Mimo że ja nie lubię się kąpać w wannie, to, to lubię takie <laughs> rzeczy. Ja szpinak. Ale ogólnie poranek był taki fajny, bo obudziłam się i tak uznałam, że nie idę na te pierwsze lekcje, to mogłam sobie jeszcze poleżeć. A później przez to, że mama miała na jedenastą, to zrobiła mi naleśniki na śniadanie i wypiłam sobie taką wielką herbatkę zimową. I mi zrobiła te naleśniki i to było takie słodkie, sobie mogłam poleżeć i, i fajnie było. I później mnie jeszcze zawiozła do szkoły. W międzyczasie zmontowałam vlogmaska i już się pobiera. Jezu, jaki ja mam głos. Nie wiem, czy to słychać. Ja bardziej czuję w gardle, że jest inny, ale wydaje mi się, że też inaczej brzmi. I jestem czerwona i mam zapchany nos. <gasps> Nie spodziewałam się tego. Ja jakby w tamtym, wczoraj, jak teraz to montowałam, cały czas się zastanawiałam, czy ja jestem chora, czy nie. I <laughs> śmieszy mnie to, że ja tam cały czas się zastanawiałam, kurde, będę chora, czy to tylko chwilowe? Ale jednak, jednak jestem. Ej, jak ja jestem <laughs> chora, to mi tak odwala. Ale uznałam, że skoro jestem chora... Czekajcie, <laughs> się nie skupię teraz. Uznałam, że skoro jestem chora, to to, co jem, to się nie liczy. Tak to działa. Mm, więc przetestujemy te pierniczki. Czy to w ogóle będzie dobre, bo z tym marcepanem. Zobaczymy. Mm. Nie, chciałam powiedzieć, że zapachniało ładnie, ale w sumie później poczułam marcepan. Tak to wygląda. Uwaga. O. Przepraszam, ale tyle jest tej warstwy marcepanu. Jest bardzo dużo. I naprawdę fajnie tak móc po prostu bez żadnego poczucia takiego winy móc sobie leżeć i nic nie robić i sobie po prostu coś oglądać i leżeć cały dzień w piżamie jest naprawdę, naprawdę fajnie. Pomijając to, że mam katar, ale wiecie, ja mówię w tym znaczeniu, że fajnie, że jestem chora, choć jakby wiem, że to źle brzmi, ale w takim znaczeniu, że to jest lekkie przeziębienie. Oczywiście bycie chorym nie jest fajne i ja tego nie, nie próbuję, wiadomo, ale tylko o takim, wiecie, lekkim przeziębieniu, no, bo trzeba się cieszyć z tego, że jest się zdrowym I, i że ma się odporność, pamiętajcie. Ale wczoraj oglądałam do końca tego elfa i nawet był w sumie spoko, muszę przyznać, że był lepszy niż, niż się spodziewałam i już w sumie obejrzałam sobie wszystkie vlogmasy, jakie chciałam obejrzeć, więc bym sobie teraz obejrzała jakiś film świąteczny, ale w sumie nie widzę tu nic takiego ciekawego, czego jeszcze nie oglądałam. W sensie jest kilka filmów, które sobie zostawiam akurat na specjalną okazję, to na pewno. Dobra, obejrzę sobie to, wiem, że moja przyjaciółka to oglądała, choć to jest siedem plus, więc pewnie nie będzie jakieś super, ale niech będzie. Ale naprawdę fajnie się tak siedzi, można sobie chillować, jeszcze jest tak ładnie w moim pokoju, tu świeci świeczka, tu świeci choinka, naprawdę jest przyjemnie. Ale dobra, wzięłam tabletkę, nie wiem, niecałą godzinę temu, więc zobaczmy, jak z moją temperaturą. trzydzieści siedem przecinek sześć. I kolejnym argumentem, który potwierdza to, że naprawdę jestem chora, to to, że jak wcześniej zjadłam te, te takie te pierniczki, co z marcepanem były, to uznałam, że a no to sobie wezmę tam inne słodycze, co były. Po czym jak sobie pomyślałam, czy ja chcę je jeść, to w sumie nie mam ochoty, a to się nigdy nie zdarza, że ja nie mam ochoty na słodycze, więc, więc tu coś jest na rzeczy. Co my tu dalej mamy? Czemu pierdzisz? Czekaj, nie, bo chcę ci coś pokazać. Gotowa? <laughs> No i wyślij mi to, please. O nie! <laughs> Święta. Chem.
Co mówiłam ci?
Chem.
I zaraz przyjdę, dobra?
Okej. Jest około osiemnastej trzydzieści albo dziewiętnastej, nie wiem w sumie dokładnie, ale żeby ciągle nie patrzeć w ekran, to będę sobie teraz czytać książkę, bo jeszcze nie pokazywałam. Znaczy mam teraz taką książkę Północ w Everwood, którą ja już, czujecie, rok temu wypatrzyłam, rok temu, żeby ją właśnie przeczytać w okresie Adwentu, bo ona jest świąteczna. Ona, tutaj akcja się rozgrywa w tysiąc dziewięćset szóstym roku i to jest o baletnicy i później ona ma się przenieść do właśnie świata tego dziadka do orzechów. Jeszcze do tego momentu nie doszłam, ale właśnie to ma być jakaś zimowa kraina, więc specjalnie chciałam to sobie przeczytać na, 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 na właśnie na, na okres ten świąteczny. I właśnie to czytam, jestem na jakoś setnej stronie i póki co jest fajne, jest właśnie taki fajny zimowy klimacik. W ogóle chcę wam jeszcze przypomnieć, żebyście docenili, że ja jestem chora, a vlogmasek dzisiaj ładnie wleciał. Jest dwudziesta trzydzieści i zrobiłam sobie właśnie kolację. Mama kupiła świeże bułki, więc zrobiłam sobie taką bułeczkę z sałatą, z serem i z pomidorkiem, więc za chwilę sobie zjem. Fajnie, mam właśnie ochotę na coś takiego świeżego z takimi warzywkami. Mhm. Tutaj mam Komunistyczne szklanki. Jakby co komunistyczne, to jest taki żart, bo pomyliło mi się słowo P R L-owskie z komunistyczne. No i tutaj mam witaminę C taką do rozpuszczenia, co mama właśnie kupiła teraz w aptece. Tu mam herbatkę. I dokończę sobie do tego ten film, co zaczęłam o tym bałwanie. On wydaje mi się lepszy niż ten ostatnio. W sensie one obydwa są typowe, tylko że ten wcześniejszy był typowy, taki romantyczny, świąteczny, netflixowski, a ten jest taki typowy, fantastyczny, że właśnie ktoś przyszedł do nowego świata. To już też było, było coś takiego z rycerzem. Więc to też to, to sama fabuła, ale, ale to mi się bardziej podoba niż ten, ten wczorajszy. Mm.
Okay.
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 Okay, okay.
Okay, okay.
Okay.
Umyłam sobie twarz i czuję, że ja mam taką potrzebę nawilżenia tej buzi, żeby nie dawać właśnie nic takiego wysuszającego, tylko żeby ją tak nawilżyć, bo tu jest taka sucha. Zacznę sobie od serum z niacinamidem, ale omiję tutaj nos. Teraz krem. O Jezu, jak szczypie, o Jezu. O Jezu, o! Szczypie. Tutaj. Jezu, aż mi oczy załzawiły. Ała. Muszę zgasić to światło, bo jestem taka blada, że to nie wygląda dobrze. Ale dostałam właśnie taki komentarz, że ktoś mówi, że ogląda mnie od pół roku, że jestem comfort youtuberką i w ogóle patrzcie, jaki długi, Jezu. Tak miło, bardzo miło. Ale ja lecę spać <clears throat> i widzimy się jutro. Hejka, witam dziesiątego vlogmasa. Jak widać, ja jestem w domu, bo dzisiaj nie idę do szkoły. Bo dzisiaj nie idę do szkoły, bo jestem chora, co może widać, może słychać. Jak wstałam, to miałam trzydzieści siedem przecinek sześć temperatura. No i boli mnie gardło i mam katar. I do tego jeszcze mnie bolą zęby, bo mam teraz y, grubsze gumki takie na aparat i mnie teraz jeszcze zęby bolą. Ale ja wstałam o dziewiątej, więc dość późno jak na mnie, bo też poszłam spać wczoraj dość wcześnie, o jakiejś dwudziestej drugiej. Wczoraj specjalnie nie szłam się wieczorem umyć, wiem jak to brzmi, ale ja nie byłam jakoś brudna, nie, nie spociłam się, więc no jedynie twarz umyłam, ale to temu, żebym dzisiaj mogła sobie właśnie z rana zrobić taką kąpiel. Uznałam, że jak właśnie rano się tak wykąpię w takiej ciepłej wodzie, to może mi właśnie będzie lepiej, że będę się lepiej czuła od razu tego dnia. No, możecie powiedzieć, że mogłam się umyć i wczoraj, i dzisiaj, ale po co marnować tyle wody? Bądźmy oszczędni i dbajmy o środowisko. No, także zaczynamy.
Jest równo dziesiąta, ale ja już właśnie się umyłam i rozpięłam sobie tą górę od piżamy i dałam sobie tu podkoszulek i nawet fajnie to też tak wygląda. I właśnie czuję się taka ogarnięta, wciąż katar, wciąż czuję trochę chorobę, ale już tak taka większa energia, bo pomimo, że jestem chora, to chciałabym jednak dzisiaj coś zrobić. Na pewno muszę zmontować vlogmasa, na pewno zrobię trochę nauki i będę musiała też nadrabiać, bo jutro myślę, że pójdę już do szkoły. Zrobiłam sobie tosty, ale akurat jak <laughs> siadłam do jedzenia ich, to przyszła moja babcia i sobie rozmawiałyśmy chwilę i w międzyczasie je zjadłam. A tu mam jeszcze herbatkę i ja już czuję, że mi zaczyna się w nosie wszystko znowu zbierać. Zmontowałam już wczorajszego vlogmasa dziewiątego, ale trwa tylko jedenaście minut, a raczej większość mówiła, że woli dłuższe chyba i rzadziej vlogmasy, także połączę go właśnie z dzisiejszym, zresztą wy to już wiecie, więc wam nie muszę mówić. E, no i będzie połączone. Okej, pora na kalendarz. Kalendarz adwentowy, mamy dzisiaj coś bardzo ciężkiego, coś takiego jakiegoś okrągłego, kurde, jestem ciekawa. Także kurczę, chyba nic do jedzenia, tylko jakaś rzecz, ale... Ej, no kształtowo to ja bym powiedziała, że to jest świeczka, ale no, już raczej nie będzie drugiej. Dobra, tu jest więcej rzeczy. Czekajcie, spróbuję wyczuć kształtem. Druga świeczka? Huh. Tak. Ej, ale to fajnie pachnie, tak ona wygląda. Tu jeszcze były cukiereczki dzisiaj. Jeden cukierasek Mars. Czy ktoś w ogóle zwrócił uwagę na to, <laughs> że trochę wyglądam jak sto mil? Kto nie wie, co to sto mil, to poczekajcie, aż będziecie w klasie maturalnej. Już będę się kładła w końcu do tego łóżka, żeby trochę właśnie poleżeć, poodpoczywać, no bo w sumie jeszcze tego nie zrobiłam. A już czuję, że zaczyna mnie tak kurde szczypać w nosie, nienawidzę tego, bo zaczyna mnie szczypać w nosie i ja nie wiem, czy ja będę kichać, czy ja będę smarkać, czy ja się za chwilę popłaczę. Ale zanim to zrobimy, to przetestujemy coś, co kupiłam jeszcze w listopadzie i to są te bomby czekoladowe. Specjalnie skitrałam wczoraj w lodówce mleko, żebym mogła to dzisiaj zrobić. I te kule wyglądają tak i właśnie to się powinno wrzucić do gorącego mleka, żeby ta czekolada się roztopiła. Jeszcze z tego powinny wylecieć pianki. Dobra, teraz jak ja mam to dwoma rękami trzymać, żeby i tu, i tu nagrać? Wrzucamy.
Zamieszałabym to, ale <laughs> mam dwie zajęte ręce, jakby to ktoś wiedział, jak ja wyglądam. Bo tu jeszcze nagrywam reelsa. Coś wychodzi, ale <laughs> to nie wygląda jakoś estetycznie. No! Aha, dobra. Myślałam, że nagrałam reakcję, jednak nie kliknęłam nagrywania, ale jest naprawdę smaczne. Nie smakuje tak samo jak kakałko, tylko właśnie słodsze i czuć taką czekoladę. Ale naprawdę jest bardzo smaczne. Tylko też bardzo słodkie. Właśnie myślałam, że nie będę lać tyle tego mleka, nawet troszkę mniej nalałam, żeby właśnie było coś czuć, bo myślałam, że nie będzie czuć, a jednak jest bardzo słodkie, więc można śmiało lać więcej mleka. Ha! Jest dwunasta pięćdziesiąt, ja sobie patrzę przez okno, a jakiś tutaj smród se idzie do domu. O tej godzinie dziecka chodzą serio do domu? Z podstawówki? Naprawdę to tak wygląda? Ja nie mogę. Takim to dobrze, nie? Takim to dobrze. Oj, poczekajcie, aż pójdziecie do liceum, poczekajcie. A poczekajcie jeszcze, jak do pracy pójdziecie, o! Chwilę sobie już poleżałam, ale teraz biorę się za trochę roboty. Aha. I chciałam powiedzieć, że właśnie będę sobie robiła arkusz z geografii. Bo pani dodała, że mamy zrobić na piątek, więc chciałam sobie już go zrobić, ale ja już chyba robiłam ten, co ona wysłała, tak mi się wydaje. Także w takim razie ja sobie zrobię jakiś nowy. Cały dzień <laughs> czekałam na moment, aż Andziak wstawi vlogmasa, bo ona je tak wcześniej wstawia, w takiej godzinie, że ja zazwyczaj jeszcze nie jestem w domu. Także jest. Jeżeli chodzi o mój stan, no to, yy, to katar nie jest taki zły i gardło mnie też nie boli, ale cały czas mam gorączkę, w sensie tak powyżej trzydziestu siedmiu stopni. Miałam sobie robić ryż yy, i miałam kurczaka tam w lodówce, ale jak go powąchałam, to, to tak jakoś dziwnie pachniał, więc uznałam, że nie będę go jeść, a nic innego nie było i nic innego, co mamy w domu, nie miałam. Nie miałam na to ochoty i uznałam, że Jezu, ale bym sobie zjadła taką Giuseppe. Także napisałam do mamy i jak będzie wracała, to pojedzie do sklepu i kupi Giuseppe, więc dopiero w sumie będę jadła za jakieś dwie godziny. Napisała, że mogę, może albo pojechać do jakiejś restauracji po pizzę, albo tą Giuseppe, którą wolę. I właśnie chyba jednak mam ochotę na tą Giuseppe cztery sery, bo ja wiem, że ona jest tak niezdrowa i tak chemiczna, ale dawno jej nie jadłam, a nie mam w sumie tak ochoty na taką właśnie pizzę z restauracji, bo no, no często tam, tam ją jadłam, więc już, już nie mam na nią smaka, więc czekam na tą Giuseppe. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma, Sigma boy. Nareszcie mam pizzę, jest siedemnasta trzydzieści. Czujecie, że to jest praktycznie druga rzecz dzisiaj, którą ja jem, bo rano zjadłam tylko tosty siedem godzin temu. No i później niby to kakałko i cukierka, więc nic takiego porządnego i już jestem naprawdę głodna, że już nawet nie czuję tego głodu.
Już nawet nie chodzi o sam smak, tylko o to, że jestem tak głodna. Mm. Mhm. Mhm.